Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dwudziesty drugi i kolejny odcinek naszej przebudowy Manchesteru United. Mamy piętnastego września roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jesteśmy dopiero co po meczu Ligi Mistrzów, w którym pokonaliśmy A C Milan jeden do zera. Było to spotkanie, jak pamiętamy, ciężkie, ale Cristiano Ronaldo, minuta czternasta, daje nam zwycięstwo w tym bardzo ważnym spotkaniu. Przed nami teraz natomiast wyjazd do Birmingham, gdzie zagramy z miejscową Aston Villą. No i to spotkanie już powinno być troszkę łatwiejsze, chociaż oczywiście w Premier League łatwych meczów nie ma. Przypominam szybciutko, że my po czterech spotkaniach jesteśmy na miejscu pierwszym z dwunastoma oczkami, kompletem zwycięstw, natomiast nasz najbliższy rywal, no tutaj niespodziewanie miejsce piąte. Cztery spotkania, co prawda mieli słabych rywali, bo mieli Watford, Everton, Newcastle i Crystal Palace, no i tu zebrali osiem punktów. Nie przegrali jeszcze ani jednego spotkania, więc lecimy w stronę tego meczu. To spotkanie wydaje się, że będziemy musieli rozegrać składem, nie chcę powiedzieć rezerwowym, ale zmiany będą potrzebne, ponieważ część zawodników, no, jest po meczu z A C Milanem troszkę zmęczona. Będziemy chcieli zresztą ich też tutaj dać im po prostu odpocząć. Tylko że widzę, że następne spotkanie za dni, za dni e, siedem, czyli cztery meczu po, cztery dni po meczu z Aston Villa, gramy z Blackpool. I to jest ekipa, która gra oczywiście w Championship. To jest mecz Carabao Cup, mecz wyjazdowy. Będziemy tu faworytami, ale w tym meczu też możemy dać i na pewno damy odpocząć części zawodnikom, dlatego że potem gramy z Manchesterem City u siebie. I na pewno spotkamy się w tym meczu, bo to będą wielkie derby Manchesteru, w którym będziemy chcieli pokonać, no, lepszego, lepszego na pewno kadrowo rywala i zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale najpierw, najpierw nie przegrajmy meczu w Birmingham. Widzimy, jakie są predykcje bookmacherów. No nie jesteśmy takim zdecydowanym faworytem. Kurs na nas, na nas wynosi dwa dziesięć, kurs na Aston Villa trzy pięćdziesiąt co prawda, no ale jednak bookmacherzy przewidują, że będzie to spotkanie dla nas trudne, że będzie to spotkanie dla nas ciężkie, więc nie będziemy tutaj raczej grali taką em, piłeczką techniczną, bardziej będziemy chcieli się tu nastawić na bezpośrednie, szybkie podania i przejścia w pole karne, w pole karne naszych rywali. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie i na ile będziemy w stanie to uskutecznić. Pochwalimy oczywiście Erlinga Haalanda za to, że na treningach prezentuje się bardzo dobrze. Zresztą cały zespół wygląda na treningach bardzo dobrze. Nie ma tu zawodnika, który odpuszczałby te treningi, co bardzo mnie zresztą cieszy. Zatem rozpoczynamy kolejkę numer pięć i w tejże kolejce Southampton awansuje na pozycję wicelidera, przynajmniej po swoim piątkowym spotkaniu, gdzie po bramce samobójczej Samira wygrywa z Watfordem jeden do zera. No a my już szykujemy się na spotkanie wyjazdowe z Aston Villą. Zobaczymy za chwileczkę, ilu będziemy mieli piłkarzy dostępnych z pierwszego składu. Ktoś mi kiedyś tutaj w komentarzach sugerował, żebym pozyskał Kane'a. Oczywiście próbowałem, ale Kane absolutnie nie jest zainteresowany przejściem do naszego klubu. Rozmawiałem z jego agentem. Co prawda jest na liście życzeń Manchesteru City, być może tam będzie chciał przejść. Do nas nie chciał. Nie był w ogóle zainteresowanym, zainteresowany rozmową o kontrakcie, więc nawet oferty nie składałem za tego piłkarza. Także, także odpuściliśmy. Zresztą mamy Erlinga, więc, więc go nie potrzebujemy. Dobra, wybieramy skład. Oczywiście na bramce Dominik Liwakowicz. Jeżeli chodzi o prawą stronę obrony, tu znowu musimy kombinować. Znowu musimy bardzo mocno kombinować. Tu jest Alphonso Davies i Luke Shaw dostępni, no ale, ale to są problemy. To są problemy, bo Luke Shaw wraca po kontuzji, zagra co prawda na tej lewej stronie. Alphonso Davies zagra na prawej, no a w środku postawimy sobie na Skriniara i Rafaela Varane. Tu będą pewnie zmiany na bokach, gdzieś tam w drugiej połowie. Środek pola. Zobaczmy, na pewno Bruno Fernandes będzie mógł zagrać, na pewno będzie mógł zagrać Nemanja Matic i na pewno będzie mógł zagrać Declan Rice. No i fantastycznie, bo złożymy sobie tutaj naprawdę ciekawą ekipę, w ten sposób sobie to rozłożymy, czyli na Mecali Fernandes, pomocnik odbierający piłkę z funkcją obrony Matic, no i Declan Rice cofnięty rozgrywający. Można by tutaj spróbować, ja tak sobie myślę, że można by tutaj spróbować wariantu z defensywnym, z defensywnym pomocnikiem. Czyli Maticza przesunęlibyśmy w, na pozycję właśnie defensywnego pomocnika i dalibyśmy go sobie z funkcją obrony tutaj i zapisalibyśmy sobie od razu tą taktykę jako direct, ale defensywny pomocnik. Niech się uczą tej taktyki, może ona się na takie wyjazdy cięższe przydać. Nie mówię, że Aston Villa to jest akurat rywal aż tak ciężki, ale warto spróbować taką, taką grę. Prawa strona pomocy. Tutaj słuchajcie, tak, nie mamy Jadona Sancho, ale mamy Rafinie dysponowanego i na lewej stronie oczywiście Cristiano Ronaldo. No i w ataku nie może być tu inaczej Erling Haaland, nasz najlepszy snajper. I wybierzmy sobie szybko ławkę rezerwowych, czyli tych dziewięciu zawodników. Fred, Scott McTominay, Hannibal, Juan Mata, Shola Shoretire, mamy Edinsona Cavaniego i Phila Jonesa. No i taką jedenastką, którą teraz widzicie na ekranie, rozpoczniemy spotkanie wyjazdowe z Aston Villą. No, będziemy tu faworytem i każdy inny wynik niż zwycięstwo będzie dla mnie dramatem. W drugiej połowie zakładam, że na tutaj obronę pewnie wejdzie, no nie wiem, no albo wejdzie Shoretire i będzie grał, bo albo Eric Bailly na którąś ze stron. Nie widzę tu innego wyjścia po prostu, bo i Davies, i Shaw będą zawodnikami pewnie po tej pierwszej połowie ciężkiej zmęczeni. Także rozpoczynamy skład, skład. Z tym składem mecz wyjazdowy na stadionie Aston Villa, obok którego zresztą niedawno całkiem przejeżdżałem, jadąc do Manchesteru na Old Trafford.
E, przez Birmingham, e, właśnie obok, obok, obok stadionu Aston Villa. Gramy na Villa Park, co prawda z daleka, ale widziałem z zewnątrz, więc kolejny stadion z zewnątrz mogę dopisać do swojej listy, ale z zewnątrz się nie liczy. Varane, Shaw, mamy piłkę do Ronaldo, oczywiście w niebiesko-żółtych strojach Manchester United, w swoich domowych Aston Villa. No i mamy rzut wolny, uwaga, Coutinho, Bailey, Coutinho, piłka w pole karne, no mamy tutaj problemy, Douglas Luiz, Coutinho, znowu Luiz, ta piłka do Mingsa, teraz strzał z dystansu, ale widzimy, że bardzo, bardzo niecelny, nie musiał tu Livaković e, interweniować. No i na razie po czterech minutach spotkania z jednym celnym strzałem Aston Villa, ale już jesteśmy pod polem karnym naszego rywala. Piłka wybita na naszą połowę, więc będziemy musieli od samego początku ten atak układać. Livaković, jest tutaj Skriniar, zagranie do Luke'a Shawa na lewą stronę boiska. Luke Shaw, zobaczmy, co wymyśli nasz obrońca. Bruno Fernandes, jest znowu Luke Shaw, tutaj Rafael Varane, Matic, Skriniar, Rice. Czekamy na jakieś dobre ustawienie z przodu, tak jest, pokazuje się tutaj Bruno Fernandes, mamy Ronaldo i broni tą piłkę tutaj, tutaj golkiper gospodarzy. Wydaje mi się, że przy tej taktyce, takiej grze, grze bardzo szybkiej do przodu, zamiast cofniętego rozgrywającego albo zamiast Mezzali można tu by było dać środkowego pomocnika nawet z funkcją ataku, żeby on mi wbiegał jednak w pole karne, gdzieś tam asekurując, no nie w defensywie, chodzi mi o ofensywę Haalanda, żeby był partnerem do gry Bruno Fernandes z przodu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, też mnie ciekawi to. Gdzież mamy naszego Bruno Fernandeza? Zaraz niech ja sobie go znajdę. On powinien być gdzieś, tu jest Declan Rice, tu jest Bruno Fernandes. Zaznaczę sobie go, ale w sumie też mogę sobie Declana Rice'a zaznaczyć i e, może nie Ronaldo, tak, tych dwóch zawodników e, troszkę bardziej jednak ofensywnych, jak oni tu będą e, wyglądali. Widzimy, że Bruno Fernandes gra bardzo mocno z przodu e, i to się by zgadzało, e, natomiast też bardzo liczę na jego takie wbiegnięcia właśnie w pole karne przy tych takich piłkach zagrywanych, yy, zagrywanych do... O, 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 właśnie o to mi chodziło! Bruno Fernandes i broni Martinez. Genialny jest ten trener tego Manchesteru United. Jak on sobie to wymyślił szybko w głowie, tylko że dopiero zmiany weszły teraz. <laughs> Ale tak właśnie Bruno Fernandes ma grać. To było jeszcze takie wbiegnięcie na pozycji Mezzali. Ale tak go widzę właśnie, jeżeli chodzi o ten środek pomocy, żeby on mi wbiegał w pionie tutaj za Haalanda i był takim jego partnerem, takim niemalże drugim może napastnikiem, a nawet trzecim, bo jest i Ronaldo. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bruno Fernandes, Rice, mamy tutaj Erlinga Haalanda w polu karnym Aston Villa, Erling Haaland, ale strzał, a właściwie dośrodkowanie zablokowane. No i teraz biegnie do piłki Portugalczyk, będzie dośrodkowanie, zobaczymy, czy zostanie to wykorzystane. Jest tam Declan Rice, skacze wysoko, ale piłkę wybija Tyrone Mings. Mamy Luke'a Shawa, otwarte obydwie flanki, Rice, Rafinha, Rafinha z dystansu!
Ależ piękny gol, ależ piękny gol tutaj z prawej strony boiska. Lewą nogą przymierzył Rafinha i trafił prosto pod poprzeczkę, prosto pod spojenie słupka właściwie z poprzeczką w okienko. Zerwał pajęczynę Rafinha i od jedenastej minuty tego meczu prowadzimy jeden do zera. Rafael Varane. Czeka Bruno Fernandes, dobra piłka do Luke'a Shawa. Luke Shaw, ależ teraz wypatrzył Erlinga Haalanda. Taki zawodnik jak Haaland powinien to wykorzystać. Jakim cudem Erling Haaland taką sytuację zmarnował? Nie mam zielonego pojęcia. Wiem, że powinno być dwa do zera. Bruno Fernandes. No i mamy tutaj Rafinię. Rafinha jeszcze na wysokości pola karnego zamyka to Ronaldo strzela, ale Cash wybija tą piłkę razem z Ingsem i Coutinho. Radzą sobie tutaj i czyszczą własną szesnastkę. No ale, ale mecz dobry w naszym wykonaniu. Zresztą Aston Villa też tak bardzo nie odstaje. W tym meczu mieli swoje sytuacje, mają całkiem przyzwoite expected goals, oddali sześć strzałów, no i teraz są znowu pod naszym polem karnym. Douglas Luiz, Matty Cash, Coutinho do McGinna, McGinn teraz do Samuela Lino, podłącza się z prawej strony Matty Cash, ale jest strzał z dystansu i John McGinn, również piękna bramka. Jesteśmy świadkami dzisiaj na Aston Villa naprawdę, naprawdę dobrych, na Villa Park, naprawdę ładnych bramek, bo i Rafinha z naszej strony, i McGinn ze strony gospodarzy również zdobył piękną bramkę. No więc mecz cały czas otwarty. Mecz z taką delikatną naszą optyczną przewagą, ale tutaj jeszcze się wiele może wydarzyć. No prawda jest taka, że Haaland zmarnował setkę. Zupełnie to inaczej by wyglądało teraz Declan Rice z dystansu. W ogóle tego Declana Rice'a to muszę wam zdradzić, że gram w FIFA sobie taką karierkę oczywiście luźną, ja tam żadne futy, sruty, takich rzeczy nie gram, bo po pierwsze to nie umiem, a po drugie to nie mam czasu, żeby tam poświęcać ten czas właśnie FIFA, a tam by trzeba było ze cztery pięć meczy dziennie pewnie rozgrywać, minimum. Gram sobie West Hamem i tego, i tego Declana Rice'a w tym West Hamie, w tym West Hamie mam. Samuel Lino, Samuel Lino i kupiłem też Belottiego. Bailey, Matty Cash, jest piłka do środka, Coutinho i poprawka tutaj, no dobre, dobre to było i to mogło zaskoczyć. I to mogło zaskoczyć tutaj Liwakowicza, na szczęście obronił ten strzał, Coutinho jeszcze w pole karne i wybija Skriniar. No, trzydziesta druga minuta meczu. Troszkę nam się ten mecz wyrównał. Na początku taka przewaga Manchesteru, potem Aston Villa doszła do głosu i po tej bramce Johna McGinna, no tutaj nabrali chęci do, do gry. Także mamy wynik niespodziewany, ale no mówię, Haaland nas tutaj troszkę zawiódł, bo jednak tą bramkę powinien był yy, zdobyć. czterdziesta piąta minuta meczu, kończy się powolutku ta pierwsza połowa. Jeszcze mamy rzut rożny dla Aston Villa. Nienawidzę tych yy, doliczonych minut, bo to zawsze się kończy dla mnie bardzo źle. No Alphonso Davies bardzo zmęczony w tym meczu i to jest to, o czym mówiłem. Będzie musiał wejść na drugą połowę Bailey.
bo, bo, bo Alphonso Davies po prostu tego nie dociągnie prawdopodobnie. McGinn, mamy tutaj Coutinho, jest Ings, dobra piłka do Digne, będzie dośrodkowanie w pole karne, zamyka to Bailey, ale Livakovic spokojnie, spokojnie broni. No i ta druga połowa zapowiada się fascynująco, naprawdę dobrze, bo, bo Aston Villa gra dobre spotkanie, ale musimy poprawić naszą grę, bo to absolutnie co my robimy, to jest dramat. To jest dramat, tak jak mówię, wejdzie Bailey za, za Davisa, to nie jest oczywiście jego strona, ale też to nie jest strona yy, Davisa. No i oprócz tego jeszcze sobie z tymi zmianami będziemy chcieli yy, poczekać, więc rozpoczynamy drugą połowę tego meczu. Wracamy sobie teraz do pozycji Mezzali dla Bruno Fernandesza. No i obserwujemy, jak będzie wyglądała druga połowa tego spotkania. czterdzieści dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem osób na Villa Park i mają naprawdę dobry mecz. Mają naprawdę dobry mecz do oglądania. Manchester troszkę zawodzi, bo tutaj powinniśmy prowadzić, myślę, co najmniej dwa do jednego. Szczególnie właśnie norweski napastnik, który tą swoją bramkę zdobyć powinien. No i mamy piłkę na wysokości pola karnego gospodarzy. Rafinha, Bailey, piłka w pole karne, Luke Shaw, Erling Haaland, jest gol, ale chyba też będzie offside. Tak mi się wydaje, chociaż ktoś tutaj stał z zespołu Aston Villa i mógł to złamać, ale chyba raczej będzie spalony na dziewięćdziesiąt pięć procent. Gol jednak uznany, więc jednak tego spalonego nie ma i Erling Haaland zdobywa swojego kolejnego gola w Premier League. Bardzo dobrze, bo i Liverpool, widzę, zdobył bramkę, a Liverpool nas tutaj goni, podgryza, więc warto mieć tą przewagę nad ekipą Jurgena Kloppa. Piłka w pole karne, Ronaldo faulowany chyba. Faulowany chyba Portugalczyk i będziemy mieli prawdopodobnie wskazane wapno przez arbitra tego spotkania, przez Kevina Frienda. Zobaczmy, jaka będzie decyzja. Tak jest, jest rzut karny, a to jest człowiek, który odpowiada za, yy, za tą jedenastkę. Ale to do niego mogą mieć pretensje fani gospodarzy. No i Cristiano Ronaldo, tutaj nie oczekujemy niczego innego jak gola zdobytego przez Cristiano. Zobaczmy, jest gol, chociaż Martinez miał tą piłkę na rękach i mógł to obronić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie mam koszulki dzisiaj Manchesteru, ale mam też czerwoną. Wiązownicy, co prawda. Sentyment, sentyment z kariery od zera wiązownicą, kiedy ta koszuleczka przyszła do mnie z Polski, z klubu K S Wiązownica. Zapłaciłem, żeby nie było. Nie, że jestem wielkim youtuberem i wyzyskiwałem to. Nie, absolutnie. Od razu się zadeklarowałem, że chcę wspomóc ten klub i zakupić tą koszulkę. I mam nadzieję, że wywalczą awans do Ligi Trzeciej. Teraz walczą o powrót. Uwaga, Haaland, Erling Haaland jest cały czas przed polem karnym. Tutaj Ronaldo z lewej strony boiska, Bruno Fernandes. Ten wynik troszkę teraz już nam daje odpocząć, odetchnąć, zdejmuje z nas tą presję. No bo jednak prowadzimy trzy do jednego, no i to jest, i, i to jest, i to jest naprawdę dobra sytuacja. Rafinha, Rafinha rusza prawą stroną. Ja bym tego Rafinhi nie kupił, gdyby nie wasze podpowiedzi. Pewnie na prawą stronę kupiłbym kogoś innego, ale ten Rafinha faktycznie nam się tutaj spisuje bardzo dobrze. Rafinha i znowu zatrudnił bramkarza, e, ale nie, nie, to nie było. Wydawało mi się, że interweniował e, tutaj Martinez, ale tak nie było. Zrobimy sobie kolejną zmianę.
E, wejdzie może Hannibal za e, Fernandeza. To jest dobry wynik i myślę, że tego piłkarza warto rozwijać. Naprawdę on się fantastycznie rozwija. E, więc niech on wejdzie za już zmęczonego Bruno Fernandeza. To jest sześćdziesiąta ósma minuta spotkania. Prowadzimy cały czas na Villa Park trzy do, trzy do jednego. Ja czasami mówię Villa Park, a przepraszam, ale w mojej głowie e, e, gdzieś tam zawsze to Villa to Villa, bo, bo David Villa z Barcelony, genialny snajper. Digne, Mings, ale to jest Villa Park, bo przecież to Anglia. Douglas Luiz, oj, mamy tutaj e, sytuację, ale broni, broni Livaković. Na razie jestem z tego Liwakowicza zadowolony. E, no, miał takie momenty, ale to były dosłownie momenty jakieś tam indywidualne, takie, takie powiedzmy, gdzie on no, może zawiódł, chociaż to za dużo powiedziane, puścił może taką jedną, dwie bramki, gdzie mógł zrobić coś lepszego, ale póki co naprawdę jestem z niego dumny. Dobry transfer, dobrze Chorwat wygląda w naszej bramce i, i fajnie znosi tą presję, no bo jednak to jest Manchester, ta presja jest, mimo że zespół w przebudowie to jednak zespół, który wygrywać musi. No i zmiana ostatnia, Edinson Cavani za Haalanda, taka standardowa zmiana dla Manchesteru United, gdzie Urugwajczyk będzie mógł dograć sobie to spotkanie. Zresztą jak on wchodzi na boisko, to naprawdę pokazuje się zazwyczaj z dobrej strony i robi problemy przeciwnikom. McGinn, Douglas Luiz, jeszcze raz tutaj McGinn, mamy Younga, jest Bailey, strzela, ale Livaković, fantastyczna parada. Taka pod zdjęcia do, do jutrzejszego wydania The Sun, czy innego, innego, inne, innego dziennika, innej gazety. W każdym razie mecz dobiega końca. Manchester United, no nie bez problemów, bo były takie momenty, kiedy wydawało się, że tego meczu możemy nie wygrać. Szczególnie po bramce McGinna, ale Haaland, Ronaldo, czyli nasi najlepsi zawodnicy, koniec końców kończą to spotkanie. Rafinha, tu będzie jeszcze sytuacja, mamy Declana Rice'a. Declan Rice miał tą piłkę, przygotował ją bardzo dobrze, no i no i mamy tutaj mamy tutaj, słuchajcie, yy, zakończenie tej akcji, wynik bez zmian. Declan Rice bardzo dobrze się spisuje w barwach Manchesteru. Zresztą bardzo dobrze też się spisuje w barwach West Hamu. U mnie przecież w Fifie, gdzie on tam jest. Tutaj przywędrował do nas z tego West Hamu. Ile ja tam za niego zapłaciłem? Temu, temu West Hamowi? Już nie pamiętam, zaraz zobaczymy. A dużo, dużo, dosyć sporo. Uwaga! Wybita piłka. Zobaczmy tego Rice'a, bo aż jestem ciekaw. Yy, jak, jak, jak to wygląda. sto dziesięć baniek. No właśnie, sto dziesięć baniek. A w West Hamie, w, w, w Fifie jest jednym z moich najlepszych piłkarzy. Ten Declan Rice. Uwaga, piłka w pole karne. Rafael Varane wybija. No i kończymy to spotkanie zwycięstwem trzy do jednego wyjazdowym, więc po pięciu kolejkach Manchester United będzie miał Komplet punktów, ale te najcięższe mecze dopiero przyjdą. Co prawda do tej pory graliśmy tylko takie jedno ciężkie spotkanie, bo mieliśmy wyjazd na Chelsea i pokonaliśmy to Chelsea dwa do jednego na wyjeździe po bramkach Ronaldo i Bruno Fernandesa, no ale teraz będzie ten Manchester City, a potem Arsenal u siebie, a potem będzie gdzieś tam daleko, daleko jeszcze Crystal Palace, to może nie, ale Tottenham to i owszem, mocny rywal, więc zobaczymy, jak nam będzie szło. Na pewno w następnym odcinku obejrzymy wielkie derby Manchesteru, a tymczasem dziękuję Wam za ten czwartkowy odcinek, życząc Wam oczywiście miłego dnia, zapraszając do subskrybowania kanału. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!